Bill Maher, satyryk H B O, prowadzący swój własny talk show, ale też analityk sceny politycznej, uważa it's over. To koniec dla Donalda Trumpa. Kamala Harris będzie prezydentem U S A. Cześć, tu Michał Michalak, a to jest program Filibuster, w którym opowiadam o amerykańskiej kampanii wyborczej. Nienawidzę Taylor Swift, napisał Donald Trump w mediach społecznościowych. Co tak bardzo poruszyło byłego prezydenta? Otóż wokalistka z Tennessee zdecydowała się oficjalnie poprzeć Kamalę Harris. Zrobiła to jako, jak napisała, bezdzietna kociara. I przypomnijmy, że bezdzietne kociary krytykował J D Vance. Kandydat Donalda Trumpa na wiceprezydenta argumentował, że są nieprzydatne dla społeczeństwa. Po wielu miesiącach spekulacji decyzja Taylor Swift, by wskazać, na kogo zagłosuje w wyborach, to wyraz swego rodzaju buntu przeciwko tym słowom J D Vance'a. Została również sprowokowana, jak twierdzi sama Swift, sztucznie wygenerowanym przez A I wideo, w którym popiera Donalda Trumpa, więc Taylor Swift chciała zadać kłam tej dezinformacji, która nie wiadomo skąd pochodzi. Ale nawet poparcie Taylor Swift, nawet bardzo udana debata Kamali Harris mogą nie wystarczyć do zwycięstwa nad Donaldem Trumpem, ostrzega Anthony Scaramucci, który zdradził Donalda Trumpa i przeszedł z obozu republikanów do demokratów, poparł Kamalę Harris. Kamala Harris nadal ma duży problem, ostrzega Scaramucci. A kim on jest, że tak szczegółowo zajmujemy się jego słowami? Już tłumaczę. Pochodzący z Long Island w stanie Nowy Jork Scaramucci to finansista i strateg polityczny, a także przykład awansu społecznego. Jego ojciec był y, operatorem dźwigu, mama gospodynią domową i Scaramucci jest pierwszą osobą w swojej rodzinie, która ukończyła college. Scaramucci najpierw skończył ekonomię w Massachusetts, a potem prawo na Harvardzie, ale nigdy tego prawa nie praktykował. Scaramucci szybko poczuł zew do finansów, do Wall Street. On ma obecnie sześćdziesiąt lat. W latach dziewięćdziesiątych był takim, no, wilkiem z Wall Street. Najpierw zatrudnił się w Goldman Sachs jako bankier inwestycyjny. Został wywalony, ale jak to w karierze Scaramucciego, jak nie drzwiami, to oknem. Wrócił do Goldmana jako sprzedawca i tam już radził sobie dużo lepiej. Później poszedł na swoje i był już inwestorem niezależnym. Zaczął obracać milionami, dziesiątkami milionów, aż w końcu miliardami dolarów. Nie tak dawno promował też kryptowaluty, ale źle na tym wyszedł, bo zainwestował w giełdę kryptowalut, która okazała się piramidą finansową.
I sam na tym stracił wiele milionów dolarów. Ale równolegle z karierą w finansach Scaramucci rozwijał swoją karierę polityczną. Widać ewidentnie, że próbował przykleić się a to do jednego, a to do drugiego obozu. Widać w tej jego karierze, że jest dość cyniczny. Przytaczam jego opinię, ponieważ obie strony uważają go jednak za zdolnego stratega politycznego. Przez kilkanaście lat był niejako w obozie republikanów, był związany z Mittem Romneyem, prowadził kampanię między innymi Jeba Busha, oczywiście na drugim, trzecim planie, nie jako szef tych sztabów. W dwa tysiące piętnastym, w dwa tysiące szesnastym związał się z Donaldem Trumpem i jak się okazało postawił na właściwego konia z punktu widzenia swojej kariery, chociaż tak nie do końca, bo owszem został dyrektorem komunikacji Białego Domu, ale na stanowisku wytrwał tylko jedenaście dni, wyrównał tym samym rekord na tymże stanowisku w ogóle w historii administracji amerykańskiej. Dlaczego Scaramucci wyleciał? Ano, za dużo paplał. Rozmawiał z zaprzyjaźnionym dziennikarzem, myślał, że rozmowa nie jest nagrywana, że rozmowa jest off the record, więc trochę plotkował na temat tego, kogo lubi, kogo nie lubi w Białym Domu. Dziennikarz to nagrał, opublikował i wybuchł skandal, bo, bo, bo Scaramucci w dość ostrych słowach wypowiadał się na temat swoich współpracowników w Białym Domu. Potem wydarzyło się jeszcze coś, mianowicie szefem personelu w Białym Domu został generał John Kelly i generał John Kelly wskazał Scaramucciego jako osobę, której nie ufa i która jest jedną z pierwszych do wywalenia. Oczywiście formalnie Scaramucci powiedział, że to on rezygnuje, ale nie jest jakąś wielką tajemnicą, że po prostu go, go wyrzucono po tym niefortunnym wywiadzie, niewywiadzie i po zmianie szefa personelu Białego Domu. Na początku Scaramucci jeszcze sprzyjał Donaldowi Trumpowi, ale potem dryfował coraz bardziej w stronę demokratów. Oficjalnie obecnie uważa, że Donald Trump jest zagrożeniem dla Ameryki i dlatego wspiera Kamalę Harris. To oczywiście może być takie dość cyniczne wytłumaczenie jego wolty, no ale też no, nie mnie oceniać szczerość jego intencji, ale na pewno jest to postać nastawiona na karierę i na pewno jest to postać uzdolniona, nawet jeśli cyniczna. No i teraz do rzeczy. Dlaczego Scaramucci, mimo takich dobrych sondaży, mimo bardzo udanej debaty, uważa, że Kamala Harris ma duży problem i może przegrać z Donaldem Trumpem? Po pierwsze, rejestracje nowych wyborców spowolniły. To jest kluczowe zadanie kampanii wyborczej, ponieważ w Stanach nie można od tak pokazać dowodu osobistego i sobie zagłosować w dniu wyborów, dlatego że po pierwsze nie ma, nie ma dowodów osobistych w Stanach, są paszporty albo prawa jazdy, a po drugie właśnie trzeba się dużo wcześniej zarejestrować.
Większość deadline'ów jest właśnie we wrześniu. Dlatego jeśli demokraci chcą pokonać Donalda Trumpa, to muszą zachęcić do zarejestrowania się tych młodych wyborców czy czarnoskórych wyborców, którzy na przykład zazwyczaj nie uczęszczają na wybory. I właśnie tutaj wskaźniki są niepokojące dla, dla demokratów, bo kiedy wymieniono Joe Bidena na Kamalę Harris, to był naprawdę gwałtowny wzrost rejestracji na wybory, a teraz nawet po tej debacie te rejestracje spowolniły. I to jest duży problem dla, dla demokratów, jak zachęcić potencjalnych wyborców Kamali Harris do rejestrowania się. Drugi problem z punktu widzenia Scaramucciego jest jeszcze istotniejszy. Jego zdaniem Kamali Harris nie udało się wypracować spójnego przekazu gospodarczego, ekonomicznego. Inflacja, ceny w sklepach, płace, liczba miejsc pracy to są najważniejsze problemy dla Amerykanów. Tak wynika z wszystkich badań. Nie imigracja, nie aborcja, właśnie kwestie ekonomiczne. I teraz to, co mówi Kamala Harris, to mówi oczywiście, że ma plan, ale nie rysuje się z tego planu jakaś taka jasna i porywająca przede wszystkim wizja. I nie jest to zaskakujące, bo Kamala Harris zawsze czuła się lepiej w innych tematach. To jest, to jest była prokurator i ona się dobrze czuje, rozliczając właśnie przestępców, jak mówi o, o Donaldzie Trumpie, bo Donald Trump jest przecież skazany. Dobrze się czuła w komisjach senackich, odpytując prezesów różnych firm czy ludzi, którzy mogli mieć coś na sumieniu. Dobrze się czuje w tematach dotyczących praw kobiet czy praw mniejszości, natomiast tematy gospodarcze nigdy nie były jej mocną stroną. Jest też Kamala Harris tutaj rozdarta, no bo z jednej strony ma takiego właśnie wolnorynkowego Scaramucciego z Goldman Sachs, z Wall Street i tak dalej, który będzie mówił deregulować, obniżać podatki, taki też aspiracyjny przekaz, że, że każdy może być bogaty. A z drugiej strony jest Bernie Sanders, który mówi Kamali, no ale ludziom trzeba coś dać. Potrzeba powszechnej opieki zdrowotnej, potrzeba zwiększenia świadczeń. No i Kamala Harris między tym Scaramuccim a Bernim Sandersem miota się, nie potrafi przedstawić właśnie spójnej wizji wzrostu gospodarczego pod swoimi rządami, w sensie co miałoby się do tego wzrostu przyczynić, a może właściwie nie do wzrostu, no bo to też jest język powiedzmy jednej, jednej strony tej, tej wolnorynkowej, tylko co się przyczyni do poprawy bytu y, zwykłych Amerykanów. Kamala Harris zaproponowała na przykład dopłaty po dwadzieścia pięć tysięcy dolarów dla młodego pokolenia do pierwszego domu, który, który będą kupować. Natomiast ta propozycja nie odbiła się jakimś takim pozytywnym echem.
potocznie mówiąc, nie zażarła. Dlatego też Kamala Harris cały czas szuka pomysłu na swój przekaz gospodarczy. Z badań wynika, że jeśli chodzi o kompetencje w dziedzinie gospodarki, to Amerykanie wyżej oceniają Donalda Trumpa. I tu wchodzi też taki sentyment, nostalgia za okresem jego rządów w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Amerykanie, no tam w pewnym momencie oczywiście weszła pandemia koronawirusa, ale powiedzmy do tego momentu Amerykanie uważają, że pod Donaldem Trumpem żyło im się dobrze. A wiadomo, że śmietankę zawsze spija ten, kto rządzi, a nie opozycja. I dlatego właśnie ostrzega Scaramucci, jeżeli Kamala Harris nie wyjdzie ze spójnym przekazem, pomysłem na amerykańską gospodarkę, to wciąż może przegrać z Donaldem Trumpem. Ale jako ciekawostkę powiem też coś na drugą nóżkę. Bill Maher, satyryk H B O, prowadzący swój własny talk show, ale też analityk sceny politycznej, uważa it's over. To koniec dla Donalda Trumpa. Kamala Harris będzie prezydentem U S A. Dlaczego jest to ciekawa opinia? Mianowicie Bill Maher zawsze przestrzegał przed Donaldem Trumpem. W sensie w dwa tysiące szesnastym roku on mówił, że Donald Trump wygra. I później dla strony demokratycznej on był takim alarmistą, który mówił, nie doceniacie Donalda Trumpa, on wam jeszcze pokaże. Po tej debacie Bill Maher na antenie swojego programu powiedział it's over. Więc tutaj mamy takie też zderzenie opinii, gdzie, gdzie taki Scaramucci uważa, że nie, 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 absolutnie Donald Trump może wygrać i taki Bill Maher, też ciekawa postać, który mówi, że to koniec, Kamala Harris zmierza po zwycięstwo. To by było na tyle, jeśli chodzi o czwarty odcinek Filibustera. Jeśli wam się podobało, możecie zostawić łapkę w górę, żeby wszechpotężne algorytmy wiedziały, co o tym materiale sądzić. Komentujcie, do kogo wam jest bliżej, do opinii Scaramucciego czy Billa Mahera. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.